Mija dziesięć miesięcy, odkąd na ulicę Białej Podlaskiej wyjechały nowe autobusy komunikacji miejskiej, łącznie dwanaście sztuk. Jak na razie wszystkie służą bezawaryjnie. Pracownicy warsztatu, którzy mieli niegdyś pełne ręce roboty z ciągle psującymi się i już wysłużonymi autosanami, musieli przejść szkolenie związane z obsługą nowoczesnych autobusów.
Pracownicy zostali przeszkoleni w systemach zamontowanych w autobusie, a więc automatyczna skrzynia biegu, pneumatyczny system ustawiania autobusu, system elektryczny. Teraz na dniach będzie szkolenie silnika amerykańskiego Cummins, czyli poszczególne zespoły zostają jakby przerobione przez stację obsługi. Z tego tytułu nie musimy również rozbudowywać ilości pracowników, nie ma takiej potrzeby.
Wraz z wprowadzeniem nowych autobusów M Z K wybudowało też nowoczesną myjnię. Jednak przedsiębiorstwo nie spoczywa na laurach, dlatego w przyszłości planuje kolejne inwestycje.